Po jakim czasie od naruszenia pracodawca nie może ukarać pracownika? Pracodawca nie może ukarać pracownika po dwóch tygodniach od kiedy powziął informację o dokonanym naruszeniu i po trzech miesiącach od faktycznie dokonania tego naruszenia. Termin dwóch tygodni może zostać zawieszony w momencie, gdy pracownik nie ma prawa do obrony, bo jest w trakcie przebywania na usprawiedliwionej nieobecności. Natomiast jeśli będzie on dłuższy niż trzy miesiące od dokonanego naruszenia, wówczas pracodawca traci w ogóle możliwość ukarania tego pracownika. Ukaranie pracownika po terminie trzech miesięcy od daty naruszenia jest bezprawne. Oznacza to, że jeżeli pracownik dopuści się naruszenia, a następnego dnia pójdzie na L cztery, które będzie trwało trzy miesiące, wówczas pracodawca nie może go za to przewinienie ukarać. Podobnie będzie w sytuacji, gdy pracodawca dowie się o tym, że pracownik dopuścił się naruszenia po trzech miesiącach od jego daty, wówczas również nie może nałożyć na pracownika kary. Kary nie można również nałożyć na pracownika, którego nie wysłuchano, czyli pracownik powinien mieć prawo do obrony, do możliwości złożenia wyjaśnień. Jeśli sam zrezygnuje z takiej możliwości złożenia wyjaśnień, wówczas można nałożyć na pracownika karę w formie pisemnej pod warunkiem, że będziemy mieli jego oświadczenie, że nie chce składać wyjaśnień w tej sprawie.